Ła, czarna noc, pada deszcz i zimno. Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Pierwszy odcinek z cyklu Spiżarnia Przetrwania. Cyklu, w którym będziemy omawiać sobie produkty spożywcze, które pozwolą nam przeżyć trudne czasy. Czasy, w których posypie się system. Klęski żywiołowe, powodzie, tsunami, różnego rodzaju wichury. Zobaczcie, tutaj niedaleko na Kociewiu kilka lat temu trąba powietrzna zdmuchnęła lasy, domy, drzewa jak zapałki się łamały. Dalej, braki w dostawach prądu, kilkanaście, kilkadziesiąt dni, anarchia. W końcu wojna, która może się przytrafić, oraz różnego rodzaju inne klęski żywiołowe. W tych trudnych czasach nie za bardzo powinniśmy liczyć na pomoc systemu, przyjaciele, rodzina. No, uwierzcie mi, że z tym również może być różnie, więc to, co wytworzymy, to, co zgromadzimy i nasze umiejętności oraz wiedza znacznie zwiększą nam szanse na przeżycie. Oczywiście możemy wprowadzić się w stan endogennego odżywiania się, za to nawet facet jakiś czas temu dostał Nobla i przeżyć miesiąc tylko i wyłącznie na wodzie, a taki gość jak ja 2-3 miesiące też spokojnie sobie poradzi. Ale to nie będzie to, o co chodzi, tych kwestii nie będziemy poruszać na tej serii. Na tej serii, powiem, będzie jedzenie. No i zacznijmy serię od chleba. Chleb nieśmiertelny, chleb wojskowy, chleb pytlowy, czyli chleb o bardzo wydłużonym terminie przydatności do spożycia. Wydłużonym 2-3 lata. Maksymalny chleb pytlowy, jaki mi udało się jeść, był 7 lat po terminie i wszystko było z nim w porządku. On może wymagać odświeżenia, ale to też nie jest obowiązkowe, o czym zaraz powiemy. Jaki ma skład? Jak wygląda? Jak wygląda po przyklejeniu? Ale najważniejsze, jak on smakuje. O tym wszystkim zaraz się przekonamy, ale pozwólcie, że wejdziemy do chałupy, bo czarno tu i coraz bardziej pada. Chodźcie! I proszę bardzo, najłatwiej dostępne chleby pytlowe na polskim rynku. Ten pakowany w taką przeźroczystą, w ten w taką klimatyczną folię w ciapki. Produkuje je ta sama firma. Sprawdźmy skład. Zacznijmy może od tego. Chleb trwały żytni pytlowy. Formowany cały w opakowaniach foliowych. Składniki: mąka żytnia typ 720, mąka pszenna typ 750, woda, ekstrakt słodowy i jęczmienny, płatki ziemniaczane, tłuszcz, drożdże, sól. Dobrze? Dobrze. Data przydatności najlepiej spożyć przed 20.12.2023, a po tej dacie 20.03.2022 należy go odświeżyć przed spożyciem, ale to jest oczywiście opcja. Drugi moro to chleb wojskowy na naturalnym zakwasie. Nie zawiera konserwantów. 440 gramów. Składniki: woda, mąka żytnia, mąka pszenna, mąka żytnia razowa, tłuszcz roślinny, drożdże piekarnicze, ekstrakt słodowy i jęczmienny, płatki ziemniaczane, sól, mąka sojowa, zawiera żywe kultury bakterii mlekowych. No tak, no bo na zakwasie przecież.
Sugerowana data przydatności to 9 listopad 2023 rok, ale jak mówię, to jest tylko orientacja. I teraz tak, metody odświeżania chleba, chociaż to jest opcja. W kuchence mikrofalowej, w tosterze lub w piekarniku. Wszystko pięknie, ale kiedy jest blackout, to można to zrobić w ten sposób, no przecież to nie będzie działać, że na patelni wlejcie 50 wody, zagrzejcie to wszystko, połóżcie ten chleb, przykryjcie czymś i potrzymajcie kilka minut, aby nabrał on ciepła, para, żeby w niego weszła, nadając mu wilgoci i będzie wszystko w porządku. Tutaj, jak widać, zgromadziłem <laughs> najpotrzebniejsze dodatki do przeżycia w postaci cebuli, kiszonek są to ogóreczki oraz smalec. No to co? Dwa chleby, cyk, cyk, smacznego. Zaczynamy od tego chlebka mniej wojskowego, a bardziej cywilnego. I teraz plan jest taki. Przekroję ten chleb i od razu go powącham. Zobaczymy, co się stanie. Piękny zapach. Pachnie to wszystko kwasem chlebowym. Wspaniała sprawa. Już na dzień dobry. Bardzo miłe doznania. To co? Kroimy chlebuś. Wygląda dobrze. Jak pachnie? Pięknie. Pachnie kwasem chlebowym, takim litewskim kwasem chlebowym. Lepi się on, jest wyraźnie tłusty. Faktura troszeczkę gąbki. Ale sprawdźmy. Wilgotny. Tłuściutki. Mocny właśnie chlebowy, taki litewski posmak. Bardzo sympatyczny. Dobra, sprawdźmy drugi chlebek.
Dobra, sprawdźmy, jak on pachnie. Bardziej intensywnie. Ten bardziej słodowo, a ten jakby bardziej orzechami. Ten mi bardziej odpowiada, jeśli chodzi o zapach, a smak? Wygląda bardzo podobnie. Niewiele, ale lepszy od tego. Niewiele lepszy, ale lepszy. Ten ma bardziej taki słodowy aromat, właśnie kwasowo-piwny. Ten natomiast jest przyjemniejszy, bardziej zbalansowany, bardziej orzechowy. Dzieciom wydaje mi się, że ten będzie też mógł bardziej smakować i osobom takim nie lubiącym mocnych takich kwaskowych smaków, ten jest bardziej kwaskowy, ale tak jak mówię, różnice tutaj są bardzo subtelne. One są bardzo podobne, te produkty. No to co? Próbujemy, słuchajcie. Smalec, ogórek, cebula. Wjeżdżają teraz do akcji. No i pięknie. Kanapeczki zrobione. Tutaj jeszcze odrobina cebulki na przegryzkę oraz ogóreczek. Sprawdźmy, jak w tej wersji zachowa się nasz chleb pytlowy. To jest naprawdę dobre. Chleb pytlowy w tej konfiguracji radzi sobie wyśmienicie, ale wiem, że również z serem, z masłem, z dżemami, konfiturami również radzi sobie wyśmienicie, więc cały przekrój rodziny możemy tym wyżywić. Ba, wyżywić. To jest naprawdę dobre. Chleb w takim oldschoolowym litewskim stylu o długiej dacie przydatności. 2-3 lata to minimum. Więc proponuję zaopatrzyć się w kilka, kilkanaście, to można kartonami nawet kupować, takich bochenków. Firma jest nieważna, chodzi o jakby sam produkt. I wymieniać go na przykład co 3 lata, za 3 lata już go dojadać. Spokojnie na co dzień taki chlebek pytlowy jest przepyszną alternatywą do takiego zwykłego chleba z piekarni. Wymieniamy taki chleb, kupujemy na nowy i w razie draki spokojnie możemy przeżyć. Do tego kilka wiktuałów w słoikach i nie mamy żadnego problemu, a wręcz przeciwnie, mamy naprawdę zacną strawę. Nie tylko przetrwanie.
Obozy, działki, ryby, biwaki, hikingi. Bierzemy taki chleb pytlowy i o chleb nie musimy się martwić. Całą resztę składników to możemy już sobie spokojnie dobrać. Słuchajcie, lecę, trzymajcie się i do zobaczenia. A już lecę. Muszę najpierw to wszystko zjeść, ale <laughs> nie będzie problemu. Trzymajcie się.